No, mm, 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 Maria i Helena. No co jest? Ja pierdzielę. Naprawdę jest do trzech koła cień? Kup! Jest! Udało się, udało, udało, tak, jest, we did it, to sukces. Puścimy sobie lacha, widzowie. Nie, dziękuję, nie chcę się teraz aktualizować Twitcha. Muszę oprzeć coś telefon. Bo sobie... Skilla nie kupisz. Widzowie, skilla nie kupicie. Jaki myśliwy, co? Z czym do ludzi? Cień. Jest. Tak wygląda mój skład po czterdziestu ośmiu godzinach grania. A dokładnie, no, dwóch, po dwóch dniach. Dwóch, trzech. Myślę, że do najgorszych nie należy. Ale mogło być też lepiej. A to jest moja ranga w Division Rivals. Zaraz, nie, no nie, może nie zaraz. Za jakiś milion lat świetlnych może mi się uda dostać do szóstej. Co, jaki on ma skład? Ej, kiedyś... Co? Czemu ma na środku pomocy jakiegoś Francuza? Ej, no, wydaje mi się, że miał lepszy ostatnio. O, o, w dupę. Mamy w dol. Nie za fajnie. Ale chyba myślę, że overall grają. Tak mi się wydaje. <clears throat>
Halo, halo, Adek, dziękuję bardzo. Dzięki, mordko.
Dobrze, gramy. No. Chcę zmienić na ofensywny, debile jebane. No, kurcze pieczone miało być oczywiście.
Gość strzelamy,
Ha, pierdziel. No, o.
Jaka gra po I tak jeszcze? Myślę, możliwe, że mogło być sześć godzin, siedem.
Dajesz, Bamba! Do Hakimiego! Nie! Do Hakimiego miało być! Co jest?
Czekajcie, bo jeszcze mamy czternaście tokenów. czternaście tokenów. Jest na max, myślisz?
Do... Jaki faul! O czym ty do mnie gadasz, chłopcze?
Jest
<clears throat> Muszę się przyzwyczaić do tego składu. A ten chłopiec mógłby się troszkę pośpieszyć z wykonaniem tego rzutu wolnego. <clears throat> Ben Yedder.
Jak
Szybki jesteś! No! Jest! <clears throat> Przepraszam.
No, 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 dziewiętnaście. dwunasty mamy sobie skład dwa kwadrans. Skład chyba trzynasty, czy jeszcze jeden? Jeszcze, jeszcze. No już odebraliśmy to chyba.
Ajaj. <clears throat> Kurwa mać, jebany cwel.
Tak, tutaj jest
<clears throat> No co jest z tymi piłkarzami?
Do której widziałeś na początku
Dajesz, Rashford. Je... Jest!